Witam serdecznie, nazywam się Piotr Gibaszewski. Mam ogromną przyjemność zaprosić Was do obejrzenia, a jakżeby inaczej, bardzo zimowej, popatrzcie na te czapy śniegu, bardzo zimowej prognozy na nadchodzący tydzień, który akurat, o ironio, przyniesie ocieplenie, jak to zwykle u nas na święta. No ale ta zima po prostu, no niesamowite, od wielu lat nie było. Nagrywam ten materiał w Świętokrzyskim, no popatrzcie, tu jest zima fest, ponad 30 cm śniegu, momentami po kolana, a nawet więcej zaspy. Także tutaj jest zima, ho, ho, ho. No ale ci wszyscy, którzy czytali moją prognozę na 2022, czyli na ten mijający rok, w dziale prognoza pogody, no to pewnie nie są zaskoczeni, bo i tą listopadową, i tę grudniową, ten grudniowy atak zimy, mówiąc najogólniej, przewidziałem. Więc tam możecie sobie to sprawdzić, żeby sobie zweryfikować niektóre prognozy. No i przewidziałem również, że Boże Narodzenie będzie dosyć ciepłe. No i na to wygląda, że tak będzie. Na Wigilię szykuje się ocieplenie. I to jest najśmieszniejsze, jest to, że to jest taka dosyć typowa tradycja klimatyczna w Polsce, gdzie na przesileniu zimowym po prostu jest ciepło. Pojawia się tradycyjne ocieplenie, więc te takie śnieżne Boże Narodzenie to jest po prostu taki trochę bardziej mentalny, medialny, taki trochę wymiar, który my tam lubimy oglądać, bo to ładnie wygląda w telewizji, ale w klimacie najczęściej jest ciepło. To jest taki paradoks. No ale mamy zimę, nagrywam jeszcze, no nie jeszcze, no, jest zima, śnieg, śnieżyca. O, no jest niesamowita pogoda. Ci, którzy lubią taką aurę zimową, na pewno nie narzekają. A ci, którzy nie lubią, no to <laughs> mają zagwozdkę. Jechanie samochodem, podróże, odśnieżanie jest problemem, ogrzewanie domu. No ale zima po prostu, i to co ja wielokrotnie mówiłem, że zima wróci i wraca. No dobrze, co nas czeka w tym bardzo ważnym tygodniu? No bo w końcu świątecznym. Świątecznym tygodniu bożonarodzeniowym. Jaki on będzie? Czy będzie fajny? Czy będzie taki ciepło oczywiście od strony takiej duszy, emocji. Jakie nastroje będą panować? No, wydawać by się mogło, że święta wcale nie muszą się nakładać na jakieś bardzo ważne zdarzenia, a jednak się będą nakładać. Czekają nas bowiem bardzo istotne zmiany. We wtorek Jowisz wkracza do znaku Barana. On już w tym znaku był na chwilę, potem się cofnął w ryby. No i wkracza w znak Barana.
W znak barana, który Jowiszowi da dużą piekielną moc. No, w końcu to jest marsowa przestrzeń. Jowisz dobroczynny, dobrotliwy, ciepły, opiekuńczy, w tych rybach, prawda, w starym swoim władztwie był. No i teraz wkracza do barana. O tym mówię więcej w prognozie na styczeń, która już niedługo też będzie do obejrzenia na YouTube. Ale więc te bardziej globalne procesy, jakieś tam społeczne. Natomiast w naszym konkretnym przypadku, nas, odczujemy to w postaci pewnego takiej mobilizacji. Pod pewnymi względami to może być bardzo pozytywne. No bo mobilizacja będzie dawać jakby siłę przetrwania. Będziemy mieli większą energię do przetrwania, będziemy mieli większą taką sprawność i efektywność w radzeniu sobie z różnymi codziennymi problemami. No bo jeżeli Jowisz da takiego kopa energetycznego, marsowego, no to te wszystkie nasze codzienne problemy, troski, zmartwienia, które gdzieś tam codziennie się z nimi szarpiemy, zmagamy, no to w tych właśnie sferach, dziedzinach życia, no to dostaniemy takie wsparcie energetyczne, marsowe właśnie, dzięki któremu jakby łatwiej nam przyjdzie rozwiązywać te sprawy dnia codziennego i problemy, z którymi się zmagamy. Więc to może być pozytywne. We środę, no bardzo ważny dzień, zimowe przesilenie. Najkrótszy dzień, najdłuższa noc. O godzinie 22:47 słońce wchodzi w znak Koziorożca i następuje pewien bardzo magiczny, ważny moment, który był w wielu kulturach bardzo uroczyście obchodzony. Jako Dies Solis Invictus, Dzień Niezwyciężonego Boga Słońca w Iranie, poświęcony Mitrze. Kiedy jest najkrótszy dzień i najdłuższa noc, wtedy rodzą się bogowie. Więc nic dziwnego, że Boże Narodzenie zostało zaaklimatyzowane do innych świąt, których nie brakowało przecież w historii mitologii, kultury i religioznawstwa. Więc Boże Narodzenie obchodzimy właśnie w też tym dniu. Ale to też ciekawe, bo przesilenie będzie we środę, a Boże Narodzenie jest 25. No bo więc 2000 lat temu zimowe przesilenie było mniej więcej 25 grudnia. Właśnie. Więc się po prostu na skutek różnych astronomicznych zjawisk, precesji i innych historii przesunęło wcześniej, no ale tradycyjnie obchodzimy jako święto stało 25 grudnia, ale przesilenie we środę. Słońce wchodzi w znak Koziorożca. No i od tego momentu zacznie przybywać dnia.
No, ale tego nie widać na początek. A to też ciekawe, a propos tego przybywającego dnia albo tego, że słońce się zatrzymuje na 3 dni. Na 3 dni jego wschody i zachody są właściwie w bardzo podobnym momencie się odbywają. Czyli dlatego jest tradycja trzech króli. Trzech króli, czyli trzech dni, w których słońce się zatrzymuje, jego długość trwania dnia i nocy. Oczywiście astronomicznie patrząc to nie ma czegoś takiego, ale no, dla naszych obserwacji tak to jest widoczne. Więc taka ciekawa rzecz. We czwartek słońce w kwadraturze do Jowisza, czyli dużo pośpiechu, gonitwy, napięcia. No, wielu z nas poczuje, że o kurczę, ile jeszcze spraw do załatwienia, ile jeszcze rzeczy do zrobienia, ile jeszcze tematów do ogarnięcia. Więc wielu z Was poczuje taką presję. Wiadomo, szaleństwo, zakupy, no Jowisz, jak nieharmonijnie działa, to wtedy mamy tendencję do takiego trochę łańskiej fantazji. Czyli robimy różne rzeczy, które nie są zbyt rozsądne, nie są zbyt przemyślane, a zatem ostrożnie, jeżeli chodzi o takie różne szaleństwa zakupowe, sprzedażowe, handlowe. W tym dniu po prostu uważajmy, trzymajmy się za kieszeń, bo ta kwadratura Słońca z Jowiszem może dawać nam takie tendencje do zaniedbywania racjonalnego myślenia a propos pieniędzy. Natomiast bardzo piękny trygon Wenus z Uranem, który sprawi, że będzie duża szansa na to, żeby zachować to, co jest najpiękniejsze w tych świętach, czyli taki nastrój miłości, rozumienia, pogodzenia, kontaktu takich serc i dusz. Czyli to, co jest najpiękniejsze właśnie w tych świętach, czyli ten święto tej naszej intymności, tego klimatu cudownego, którego tak kochamy w Boże Narodzenie. Właśnie ten aspekt bardzo, bardzo nam w tym pomoże i będzie nas wspierał. W piątek, przed dzień Wigilii, mamy do czynienia z nowiem, nów Księżyca w znaku Koziorożca. Bardzo ważne zdarzenie i bardzo duża również szansa na to, żeby z pewnymi rzeczami ruszyć, zacząć, wystartować, uruchomić je. Czyli nów w znaku Koziorożca. Oczywiście tradycja astrologii zakłada, że Księżyc w znaku Koziorożca jest na wygnaniu, czyli w niekorzystnej dla siebie pozycji. No ale tutaj nie patrzymy takimi kategoriami, patrzymy na potencjalnie nów jest momentem, kiedy oczywiście Księżyc jest najsłabszy, patrząc się tak od strony energetyczno, takiej no magicznej, ale z drugiej strony jest to też początek czegoś. Więc to jest dobry moment tak naprawdę, żeby składać życzenia, żeby podzielić się własnymi myślami, emocjami, uczuciami. Więc w piątek ci, którzy będą składali sobie życzenia, mieli jakieś spotkania rodzinne, to będzie bardzo taki wyjątkowy moment.
Taki trochę można powiedzieć Wigilia Wigilii. I ten dzień pozwoli nam coś zrozumieć, zwłaszcza takiego, że mamy za sobą bardzo trudne lata. Wojna, najpierw pandemia, izolacja, samotność wielu ludzi, problemy związane z właśnie z tym takim, z tą samotnością, izolacją społeczną, która nam bardzo dokuczyła, wielu ludziom ogromnie. Więc potrzebujemy jakiejś takiej serdeczności, zrozumienia, bliskości, ciepła. Ona jest bardzo ważna i na to zwrócimy uwagę, właśnie ten nów nam w tym pomoże. We czwartek mamy, w sobotę mamy oczywiście Wigilię. Pierwsza gwiazdka, czy będzie widoczna? Oczywiście to zależy od pogody. Jeżeli będzie pogoda, to możemy ją zobaczyć w postaci Wenus, która będzie zachodziła zaraz za Słońcem, czyli jak będzie zachód Słońca, czyli no gdzieś tam przed 16 może nam się uda Wenus zobaczyć na zachodnim horyzoncie, bo Wenus jest w Koziorożcu, czyli będzie widoczna jako ta gwiazda wigilijna, więc obserwujmy zachodnie niebo, może nam się uda ją zobaczyć zaraz po zachodzie Słońca albo już blisko zachodu Słońca, jak będzie ładna pogoda, czyste niebo, to na pewno będzie widoczna bardzo ładnie. W niedzielę bardzo sympatyczny aspekt, pierwszy dzień świąt, bardzo fajny sekstyl Merkurego do Neptuna, czyli taki aspekt, który pomaga nam się wyciszyć, uspokoić, pogodzić, odnaleźć tą równowagę duszy i umysłu, podświadomości tego wszystkiego, co nam bardzo, bardzo potrzebne jest po tych ciężkich różnych chwilach kryzysów teraz, zamieszania, niepokoju, więc potrzebujemy bardzo tego takiego zrównoważenia, pogodzenia i to nam się uda na pewno. Pierwszy dzień świąt będzie bardzo miło, bardzo fajnie, bardzo przyjaźnie, ciepło, serdecznie, z dużą ilością czułości i takiej naprawdę serdeczności, której nam bardzo, bardzo potrzebne jest. A ja Was bardzo serdecznie zapraszam, jak już mamy taką serdeczność właśnie, ale i też i planowanie, prognozowanie, no bo w końcu o to nam chodzi, o prognozowaniu w astrologii. Mianowicie prognoza na rok 2023. W Polskim Towarzystwie Astrologicznym 11 stycznia organizujemy wykład online, więc wejdźcie sobie na profil na Facebooku Polskiego Towarzystwa Astrologicznego, znajdźcie link, zobaczcie, jak się zalogować. 11 stycznia o 19 wykład, horoskop na temat 2023. Co nas czeka? Świat, Polska, sytuacja globalna, polityczna, społeczna, ekonomiczna, ważne układy, konfiguracje astrologiczne, ingresy, zdarzenia. No ho, ho, ho. Bardzo ciekawy rok, zaskakująco ciekawy, zobaczycie.
I wbrew pozorom ci wszyscy, którzy tam straszą wojny, katastrofy, o, tu będziecie zaskoczeni pewnym, nazwijmy to, optymizmem, który się pojawia, ale szczegółów oczywiście nie powiem, no bo po to właśnie Was zapraszam, żeby na tym wykładzie dowiedzieć się, jak to tam będzie w tymże 2023. W moim sklepie na solarius.pl jest horoskop już na rok 2023. Właśnie ta moja niebieska, ten niebieski zeszyt, prognoza, którą znacie, od 23 lat wydawana, więc zapraszam. Oraz astrokalendarium na rok 2023, taki ładny pakiecik można pod choinkę na nowy rok, jak ktoś sobie życzy. Spieszcie się z zamówieniami, bo się kończą. Kończą nam się już i horoskopy, jedne i drugie, więc jak komuś zależy, to jeszcze przed świętami, no to trzeba się spieszyć. Wyślemy na pewno, jak będą zamówienia, ale trzeba się spieszyć, najlepiej jeszcze właśnie dziś w poniedziałek to zacząć, będzie to najłatwiej nam wysłać, a wy najszybciej odbierzecie, a wiemy, że teraz jest natłok prezentów. W 18 stycznia startuje kurs Tarot Wróżebny. Dla tych wszystkich. No, zakończyliśmy niedawno kurs Tarot Magiczny. Nie ukrywam, uczestnicy są zachwyceni. No nie będę tutaj może nie powinienem się tak bardzo tutaj wychwalać, no ale jeżeli są zachwyceni, a możecie ich zapytać, rekomendacje już nam udzielają. Bardzo mi się podobał. A teraz przechodzimy do strony bardzo praktycznej tarota, czyli jak wróżyć z tarota, jak się tarotem zajmować w sensie praktycznym, wróżebnym, czyli układy, praca z tarotem, BHP pracy z tarotem, energię w tarocie, magia, pomaganie, czyli niekoniecznie tylko dla wróżek, ale również dla terapeutów, doradców, coachów, trenerów, a też dla tych, którzy sobie chcą tarota tak dla siebie bardziej użyć, więc dla nich też jak najbardziej jest to przydatne. Natomiast 19 astrologia prognostyczna. Drugi potężny dział w astrologii, poza astrologią urodzeniową, czyli horoskopem urodzeniowym, astrologia prognostyczna. Prognozowanie w astrologii to bardzo, bardzo ważna rzecz. Na co nam horoskop urodzeniowy, jeżeli nie potrafimy, jeżeli nie możemy prognozować? Czyli patrzeć, jak to wygląda dynamicznie w skali czasu. I właśnie ten kurs jest poświęcony prognozowaniu. Intensywny trening astrologiczny dotyczący prognozowania w astrologii. Zapraszam serdecznie. A 9 marca astrologia medyczna, czyli ciało, duch, umysł, energia, konfiguracja naszego horoskopu, jak wpływa na nasze zdrowie. Czyli taki wymiar psychosomatyczny, duchowy, medyczny. Jak interpretować, jak pracować z horoskopem w kontekście medycznym, terapeutycznym, czyli jak pomagać sobie bliskim, którzy potrzebują tejże pomocy. Właśnie o tym jest ten właśnie kurs. Wszystkie kursy będą online oczywiście, więc zapraszam Was serdecznie na te kursy, na spotkanie z astrologią i życzę Wam pogodnych świąt, oby ciepło rodzinne, miłość gościły przy stole, żeby pierwsza gwiazdka zapowiadała coś pięknego, pogodnego, serdecznego. Tego Wam bardzo, bardzo serdecznie życzę i do zobaczenia za tydzień.